Paszkin z Rolnika ze łzami w oczach o kłamstwach męża. Marta Paszkin z Rolnik szuka żony niedawno świętowała z mężem rocznicę ślubu. Teraz zamieściła nagranie, w którym opowiedziała o kłamstwach Pawła Bodziannego. Co zrobił? Rolnik szuka żony, Marta Paszkin i Paweł Bodzianny. Rolnik szuka żony. Jest wiele par, które znalazło szczęście i rodzinę w programie. Należą do nich Marta Paszkin i Paweł Bodzianny. Poznali się w 7. sezonie formatu TVP. Para doczekała się aż dwójki dzieci. Ich syn Adam przyszedł na świat w 2022, a 21 lutego 2024 roku urodziła im się córka Gracja. Poza tym razem wychowują Stefanię, córkę Marty z poprzedniego związku. Ślub kościelny odbył się w 2023 roku, ostatnio świętowali swoją rocznicę. Teraz wyszło na jaw, co Paweł Bodzianny robił ostatnio po godzinach. Marta opowiedziała o wszystkim w sieci, szczegóły poniżej. Od czasu emisji 7. sezonu Rolnika, Marta i Paweł są niezwykle popularni. Żona Bodziannego ma na Instagramie ponad 126 tysięcy obserwujących, a on sam niemal 76 tysięcy. Paszkin regularnie informuje fanów, co się dzieje w rodzinie. Ostatnio zwiedzali razem Warszawę, a wiosną wyjechali na dłuższe wakacje. Rolniczka ujawniła, że ostatnio jej mąż zobowiązał się, że będzie wcześniej kończył pracę. Na koniec zdecydowała się ujawnić, czemu Bodzianny spędzał ostatnio tyle czasu w pracy. Okazało się, że rzeczywiście pracował, jednak nie w ten sposób, w jaki przypuszczała. Szczegóły poniżej. Rolnik szuka żony, Marta Paszkin o kłamstwach Pawła. Paszkin nie kryła łez wzruszenia, kiedy opowiadała o pewnym kłamstwie męża. Okazało się, że pracował bardzo dużo, by sprawić żonie i dzieciom ogromną niespodziankę.
Okazało się, że Bodzianny zaczął aranżację ogródka. Buduje klimatyczny taras i altanę. W obejściu pojawił się też drewniany domek dla dzieci. To dopiero kreatywny i pracowity tata.